Dzień dobry, właśnie przed chwileczką wstaliśmy.
Hey, what up, girl?
Jak widać, musiał być piękny wschód słońca, który przespaliśmy zresztą.
How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but
Ale wypadało, żeby wypocząć już troszkę.
I've been thinking about you.
Pięknie. Zaraz się pakujemy i jedziemy na Skopiec, więc zapraszamy z nami.
And I've been wondering where you lay up. Where you at? So,
Madzia, jak widać, już też wstała. Zobaczcie, tak sobie tu spaliśmy. Będziemy to wszystko sprzątać, co? No, tutaj chcemy zrobić sobie porządek, żeby już do Katowic dojechać bez tego Majdanu z tyłu. Jak tam nasz EcoFlow? 57%, ale wszystko mamy naładowane, więc spoko. Powerbank pełny. Baterię do drona też. No i tak to tu wygląda. Zbieramy wszystko i drogę. Otworzę to z tyłu tutaj? Może otworzę, będzie łatwiej, nie? I widniej. O, gdzie lecisz? Aj! I tak to tu wyglądało, ale się pukłem w głowę. Dzisiaj mamy już niedzielę, więc to już praktycznie koniec naszego weekendu. Składamy samochód tak, żeby wrócił do postaci osobówki. I jedziemy jeszcze na Skopiec, a później już do Katowic. No, jeszcze z przednich siedzeń na tylnie będzie trzeba przerzucić wszystko. Buty muszę sobie ubrać.
it's like you got this
I zaraz ruszamy w drogę. Już prawie wygląda jak w osobówce. Prawie siedzenie. Parę rzeczy jeszcze wyląduje w bagażniku. Aha, krzesełka jeszcze muszę dać. No, prawie bym zapomniał. Chociażbym zobaczył w lusterku. EcoFlow podepniemy sobie do panela solarnego. Niech się ładuje. Na razie słoneczka nie ma, jest za drzewkami tam. Ale jak tylko będzie, to dobije do pełna. 53% mamy. Ruszamy na przełęcz, jak się nazywa ta przełęcz?
Komarnicka.
Na przełęcz Komarnicką. Tam jest drzewo sandałowe, także może być ciekawie. Wygląda fajnie, nie? Tak w ogóle. Nawigacja pokazuje, że za 10 minut będziemy na miejscu. No a słoneczko to petarda jest. Fajny weekend w ogóle, nie? Udało nam się pogodowo. Pięknie. Dobra, w drogę.
Jesteśmy już na parkingu i zaczynamy szlak tędy. Tam już widać te drzewo sandałowe. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Proszę, przełęcz Komarnicka, a tutaj te sandałowe drzewo. Tak to wygląda. Za nami już piękny widok. Elegancko. Fajnie, nie? Ten żółty szlak, którym idziemy, to oficjalnie nie prowadzi na szczyt Skopca. Musimy tutaj zboczyć, żeby zajść na szczyt, a wrócimy sobie później oficjalnym szlakiem, czarnym i później niebieskim. Trzeba tutaj odbić w prawo, troszeczkę na dziko i dojść sobie do Skopca. Więc zrobimy sobie taką pętlę. A tutaj takie widoczki. Kawałek szybkiego tempa pod górę. No i oddech się traci. Jest pod górę. Kawałek, bo kawałek, ale jest. Zobaczcie, jak życie jest niesprawiedliwe. Tylko jedno siedzenie zrobili. Tędy droga. Tu już wygląda troszeczkę mniej dziko, nie? No ale tamto chaszcze. Trzeba uważać na kleszcze.
To jest nasz ostatni szczyt i zapomnieliśmy wziąć szampana. A, trudno.
Mamy oshi.
Mamy Oshi. Otworzymy sobie Oshi na szczycie. Może i być to, nie? No to ast. Tam już po prawej stronie szczyt. Zaraz tam będziemy. A więc mamy to, jesteśmy na szczycie. To jest nasz ostatni szczyt do Korony Gór Polski. Świetnie. Jak się czujesz, Madzia, jako zdobywca Korony Gór Polski?
No, świetnie.
<laughs> Nie, no super, super. W końcu się udało. Doczłapaliśmy do celu.
Poczekaj, bo jeszcze nie wiadomo, czy nas wpiszą do tej księgi.
A spokojnie, dla siebie mamy już jakby coś, nie? Teraz obrona Korony Gór Polski. Mamy dowody rzeczowe, są pieczątki. Jest ten fotografia. Także spoko. 724 metry nad poziomem morza. Planowaliśmy zakończyć rysami, ale jak oglądacie nasz kanał, to wiecie, czemu tak się nie wydarzyło. A więc jesteśmy na naszym ostatnim szczycie. Zapomnieliśmy szampana, ale mamy napój.
Troszkę zdrowszy niż szampan.
No, magnes. Więc na toast tego wszystkiego, że się powiodło i że się udało. A Wam wszystkim życzymy wytrwałości i żebyście ten cel również osiągnęli. Pozdrawiamy stąd. Fajnie, nie? 28 szczytów. Ile nam to wyszło?
9 miesięcy, jak ciąża.
No, to nieźle. Zobaczcie, jaki piękny widok. Super. Musicie przyznać, że widok piękny był, nie?
Tutaj już w prawo. My już zaraz będziemy przy samochodzie, a Was z tego miejsca chcieliśmy bardzo serdecznie zachęcić do subskrypcji naszego kanału i do obejrzenia wszystkich naszych filmów. Do zobaczenia gdzieś w terenie. Na razie, cześć.